Niedawno wróciłem z Dubaju, gdzie miałem okazję wspinać się na rowerze po schodach na najwyższy hotel na świecie. To jest Rose Rayhan by Rotana. Budynek, który ma trzysta trzydzieści trzy metry wysokości, czyli mniej więcej dwa razy tyle, co najwyższe budynki w Warszawie. Udało mi się tam pobić rekord świata, pokonując dwa tysiące czterdzieści schodów. Każdy budynek jest inny. Ja tych budynków w tej chwili na swoim koncie mam siedem. W tej chwili nie ma zbyt wielu zawodników, którzy by się tym zajmowali, ponieważ rekord jest dość wyśrubowany. Nie wolno mi jest się podeprzeć, nie wolno zahaczyć ręką o ścianę i o ile to nie jest jeszcze problemem po dziesięciu czy dwudziestu piętrach, tak to tak po pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu czy osiemdziesięciu no jest już zupełnie inaczej. Samo zdobywanie budynków to tak troszeczkę ciężko w słowach określić, bo tak jak Himalaista miałby problem z, z wytłumaczeniem, dlaczego, co go ciągnie do tych szczytów. Na pewno jest tak, że chcę być wyżej niż ktokolwiek inny na świecie przede mną. Nie jestem pierwszą osobą na świecie, która się wspina na te budynki, no ale jestem w tej chwili rekordzistą świata, więc jestem, to jest takie bycie numerem jeden i sama świadomość tego, czy pobicia rekordu w zasadzie wystarczy i daje na tyle dużo satysfakcji i motywacji też do kolejnych działań, że no chce się to robić.